Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Snow i kontynuujemy naszą przygodę w Silent Hill. W poprzednim odcinku udało nam się wydostać z kanałów, jak również dowiedzieliśmy się, że... Moment, bo ja coś słyszę. <laughs> No, dlaczego ty tu jesteś? Ostatnio cię zabiłem. Dobra, tak czy siak musimy się stąd wynosić. Dowiedzieliśmy się w poprzednim odcinku również, że zastępca szeryfa, którego uważałem już za martwego, jednak żyje. I kazał nam iść właśnie w to miejsce, tak więc teraz się tam udamy, bo nie mamy nic lepszego do roboty. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj na ulicach będzie spokojnie. <laughs> O, jasne, jasne. Odwal się, odwal się, odwal się. Dobrze biegnę, dobrze. Odwal się. Okej. Co to za plamy krwi?
Hey. Excuse me. Sir. Hey, you.
No mówię do pana.
Dr. Fitch. What do you want?
Uuu.
You all right?
Odłóż skalpel.
Whose blood is that? What have you done? Stay away from me!
No chłopie, nie licz na to, że damy ci spokój. Pamiętamy również, że nasza przyjaciółka, która przemierzała z nami kanały, gdzieś zniknęła. Ktoś albo coś ją porwało. Mam nadzieję, że to nie ten psychopata. Dobra, ale my jesteśmy... Tam widzę health drinka, a to mi wygląda na poczekalnię jakąś. O, dobra. Dobra, to na pewno jest poczekalnia u jakiegoś lekarza albo coś w tym stylu. Zabierzemy sobie health drinka. Czy coś tutaj możemy... Tu, może jakaś mapa tego miejsca? Cokolwiek? Dobra, ale gdzie ten koleś pobiegł? Te drzwi zamknięte. Tutaj jest wejście do recepcji. Tu są jakieś drzwi. Również zamknięte. Tutaj jakieś są? Są. Oczywiście zamknięte. Jeszcze tutaj. Dobra, tutaj mamy jakieś drzwi. Te sprawdzaliśmy, sprawdzaliśmy. A tutaj co wisi? Możemy przeczytać?
Martin Fitch. Czyli to był ten koleś, którego spotkaliśmy przed wejściem, który trzymał ten skalpel. Kurczę, to ma być doktor. Dobra, tu coś leży. <laughs> On jeszcze ma córkę, no zajebiście po prostu. A co ta lalka ma z głową? Czy ona w ogóle ma głowę? Dobra, mniejsza z tym. Czy coś tu... Okej, to jest zamknięte i właśnie to jest też ciekawe. Po co tutaj jest urządzony pokój? To jest przecież jakiś gabinet czy coś takiego. O, misiu. Trochę nieproporcjonalny. Ale nie mi to oceniać. Może tu kolejna lalka. No ale dobra. Najwyraźniej musimy znaleźć jakiś klucz. O, shit. Ile ich tam jest? Zapraszam po kolei. Mhm. Już pierwsza chętna idzie. Alex, dajesz, dajesz. Ładnie. No zapraszam, zapraszam. Jestem otwarty na nowe znajomości. Hej. Wiem, że jakoś latarka powinna tutaj działać na nie. A nie tyle co na nie, tylko na wszystkie potwory w tej grze. Ale nie wiem na jakiej zasadzie. No chodź tu, tu jestem, halo. No i co, będziesz mi cycki tak eksponować? No chodź tu. Tak, tak, ładnie, tu są drzwi. Mhm. <laughs> Zabawa z tymi unikami coraz bardziej mi się podoba. Na początku uważałem je za bezsensowne i niepotrzebne, ale teraz mi się to spodobało. Halo. Ja tu jestem. Mhm. No chodź, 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 chodź. Alex cię przytuli. No chodź, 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 chodź.
<laughs> Jeszcze chyba jakaś jedna jest. Albo mi się przesłyszało. O, no proszę, chodź, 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 chodź. No, zapraszam. Mhm. No chodź, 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 chodź. O, tak szybko padłaś. Dobra, przynajmniej wyważyły nam drzwi do tego pomieszczenia i co one tutaj robiły? Tu chyba coś leży. Small key. Drogi panie Fitch. Dobra, najwidoczniej pan Fitch i... O, apteczka. Nie? Myślałem, że... A nie, jakieś... A, to jest to serum, które nie wiem, do czego służy. Ale zapewne będę mógł się kiedyś przekonać. No ale jak mogliśmy przeczytać sobie w tym liście, wygląda na to, że doktor Fitch zaniedbywał swoje obowiązki. Kula, nawet dwie. Ale dobra, zdobyliśmy... Co? Kluczyk. A skoro tam mieliśmy zamkniętą skrzynkę, warto by było wypróbować ten kluczyk. Zobaczymy, czy to coś da. Mhm. No, Alex, otwórz. Nie bój się, to nie gryzie. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Creepy.
Oj, zgadzam się. O.
Ugh.
Czy ty nie zauważyłeś czegoś dziwnego? On sam zrobił taką minę, której człowiek by się przeraził. Au. Okej, i gdzie się obudziliśmy?
Dobra, otrzymaliśmy lalkę. Zastanawiam się, dlaczego on nie skomentował tego, że lalka na jego oczach zaczyna tracić włosy, oczy, z twarzą zaczyna jej się coś dziać. Nie wiem, może tego nie zauważył. Ej, dlaczego ty siedzisz twarzą do tego, do ściany? A ty wcześniej byłaś gdzieś tutaj. What the hell? W ogóle gdzie my jesteśmy? Piłka. Aha, ty masz przekręconą głowę. To i tak nie wróży nic dobrego. No dobra, chodź. Mamy? Mamy, jasne. Jedyna droga, gdzie możemy się udać. Ty, smarkaczu, chodź tu.
Josh, stop!
Dobra, skoro nie mamy mapy tego miejsca, to trzeba sobie radzić w inny sposób. Kurde. Skoro gra nie chce nam dać mapy, to sam sobie ją namaluję. My przyszliśmy z tej strony, tak? Tutaj na wprost nie ma nic. Główne wejście, a tutaj żadnego znaku nie ma. Dobra, to chodźmy w takim układzie tędy. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Nigdzie nas to nie zaprowadziło. Gdzie ten smarkacz się podział? Jasny gwint, przetrzepiemy mu dupę za przeproszeniem, jak tylko go dorwiemy. Co to w ogóle za miejsce? Dobra, jak na razie droga prowadzi cały czas. Tak, tędy nie możemy nigdzie? Nie, dobra. Świetnie. Ale tutaj możemy iść i możemy iść tutaj. Którędy?
O, sądzę, że pójdziemy w prawo. Ja się napiję przy okazji. Dobra. Skaczemy. Oj, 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 Alex, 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 Alex. Przepraszam za takie ucięcie, ale <clears throat> musiałem sobie kichnąć. A gdybym kichnął do mikrofonu, komuś mogłoby uszy rozsadzić. Dobra, możemy iść w lewo, możemy iść w prawo. Kurczę, nie podobają mi się te wybory. Lewo albo prawo. A, pójdźmy w lewo. Zobaczymy, co tam na nas czeka. Halo? Okej, tutaj na nas nic nie czeka. A na pewno nic miłego. O, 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 coś. Jump across? Aha, tutaj możemy wskoczyć. Dobra, coś tutaj na nas czeka. Coś tu jest w ogóle? Ja sobie tutaj zaznaczę, że jest jakieś pomieszczenie. Dobra. Aha, tutaj możemy zeskoczyć na dół. A tutaj coś jest. Prócz lalki. Ojej, ojej, Alex! Zgiń, przepadnij. No. Dobra, teraz zastosowałem taką taktykę, jaką powinno się stosować przeciwko tym potworkom. Myślałem, że jeszcze wstał. A to nie możesz zabrać tej lalki? No chłopie. Ja wiem, że jesteś dorosły, nie bawisz się lalkami, no ale... Dobra. Tam możemy zejść na dół. Ale była jeszcze jedna droga. Tak, przeskocz. Dziękuję ci bardzo. Gdzie to się szło? Tędy. Zobaczymy, co tutaj czeka. Aha, nic.
Dobra, ale to jeszcze musimy się bardziej wrócić. Zapewne tamta droga jest właściwa, ale ja chcę zbadać... O jest! Alex, Alex! Chcę zbadać wszystkie możliwe odnogi i tak dalej. Czy my tędy schodziliśmy? Dobra, nic tu i tak nie ma. A, czyli musimy się wrócić i zeskoczyć do tego szybu. Pytanie, dasz radę? Brawo! Wcześniej ledwo dałeś radę, kiedy te dwie części, które zwisają, były normalnie. Jestem pełen podziwu. Tutaj chyba. Mhm. A w ogóle gdzie my wchodzimy? Okej. Wejście dla karetek. Skaczemy. No, Alex, dajesz. O nie, o nie, o nie, słyszę, słyszę. Jezu, zrzuć to z gęby. Dobra, tu coś leży. Mhm. Chciałem powiedzieć pistolet. Amunicja do pistoletu. Ile my tutaj mamy? Dobra, musimy przeładować. Jak tam nasze zapasy wyglądają? 2, 2. Lalka i 2 serum. Które diabli wiedzą, do czego są. Ale tu już powtarzają przynajmniej z 10 razy. Dobra. Halo. Okej, przejście dla personelu tylko. Ale nie wygląda jak pracownik szpitala. No ale nikt nam nie broni, nikt nie stoi na drodze. Dobra. To miejsce robi się coraz dziwniejsze. Okej, tutaj kolejny skok. Dobra, innej drogi nie ma. Ładnie, Alex.
Halo, halo, halo. O, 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 o. Aha, możemy tutaj zejść. Albo iść. Nie iść. Ja tak w ogóle chciałbym wiedzieć, gdzie podział się ten smarkacz, którego ganiamy po całym mieście. Możemy iść na dół. Pytanie, która droga jest prawidłowa? Na dół czy do góry? Ta na dół się jeszcze ciągnie, a więc wrócę się i zobaczymy, co tam u góry jest. Okej. Halo. Kolejna lalka. Health drink. Dobra, tu nic. Czy to było tylko to? Dobra, przynajmniej zyskaliśmy health drinka. A tutaj co mamy napisane? Okej, to poproszę o rękawiczki w takim układzie. Jasny gwint, ale mnie przestraszył. Jasna cholera! Nie, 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 nie. Ja chcę tak, to. To czy to, to czy to, to. Gdzie są schody? No pokaż płuca, pokaż, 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 pokaż. No jak na złość nie chcę pokazać. Nie wstydź się, każdy wie, że paliłeś. Dobra, padł. Przez ciebie musiałem amunicję zmarnować. O, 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 co tutaj mamy? Te rysunki są coraz dziwniejsze, naprawdę. Ten nasz braciszek ma poważne problemy z psychiką. Ale to chyba rodzinne. Mamusia też na zdrowo nie wyglądała. A tędy nie możemy iść.
Alex, gdzie ty będziesz? Aha, na dół, dobra. Dobra, tu nic. Możemy iść tutaj, a tutaj coś jest? Nie, zawalone. Drabina w dół. Proszę zachować spokój, ewentualnie ciszę. No dobra, skoro nie mamy innej drogi. Schodź powoli, Alex, daj się napić. Strasznie mnie dzisiaj gardło boli. Dobra, lewo, prawo, lewo, prawo. A, prawo. Dobra, drzwi. A z drugiej strony? A z drugiej strony możemy zejść na dół. A, drzwi czy na dół, drzwi czy na dół? Idziemy do drzwi. Poturlamy się. Kondycję poćwiczymy. W ogóle gdzie my schodzimy? Co to w ogóle za miejsce? Byliśmy w przychodni, jesteśmy w jakiejś, nie wiem, fabryce. O mój Boże. Naprawdę, gro. Ech. Złość, złośliwość nad złośliwościami. Dobra, Alex, zejdź na dół z łaski swojej. A tutaj możemy przeskoczyć. Tutaj też możemy przeskoczyć. Dobra, przeskakuj. Biohazard. O, zombiaczki? Dobra, tu możemy zejść na dół. No, Alex. Skacz. Halo. Możemy tutaj iść. Jasny gwint. Tyle możliwości.
Aha, możemy zejść tutaj. A do tamtego miejsca na razie nie chciałbym się udać. Boże, kaftany bezpieczeństwa powieszone do góry nogami w jakichś klatkach. Brak słów po prostu. Brak słów.